Wiemy, że x jest taką liczbą, że x plus jeden przez x należy do wymiernych. Udowodnić, że x do n plus jeden przez x do n należy do wymiernych dla każdego n należącego do naturalnych. Dla zera ewentualnie to jest też jeden plus jeden. Albo... No dobrze, to dowód. Jeżeli mamy x plus jeden przez x, możemy na razie sobie tam popatrzeć, jak to wygląda z następnymi potęgami, czyli do kwadratu. Jeżeli tu mamy jakąś wymierną liczbę, to gdy podniesiemy do kwadratu, dostajemy jeden, a kwadrat plus podwojony iloczyn plus p kwadrat, yy, czyli, czyli x kwadrat plus jeden przez x kwadrat też jest wymierne. Yy, no na przykład x do trzeciej plus jeden przez x do trzeciej można też to podnieść do potęgi trzeciej, albo zauważyć, że to jest x plus jeden przez x razy x kwadrat minus iloczyn, czyli też wymierna razy wymierna należy do wymiernych. A ogólnie, ogólnie, żeby pokazać, że dla dowolnej potęgi n, to mamy dwa podejścia. Pierwsze podejście: rozpisać x plus jeden przez x za pomocą symbolu Newtona i zobaczyć, że to jest x do n plus jeden przez x do n przez a do n dodać n nad jeden, czyli n razy x do n minus pierwszej, później n nad n minus jeden. Tak zgrupować pierwszy plus ostatni, drugi plus przedostatni, tam będzie n razy jeden przez x do n minus pierwszej i tak dalej. Da się ten symbol Newtona, tak jak mamy trójkąt Pascala, symetryczne współ, współczynniki, yy, pogrupować i jeżeli to jest wymierne, bo jest potęgą liczby wymiernej, to żeby sprawdzić, jakie to jest, to musimy się odwołać do wcześniejszych potęg. Czyli zastosować indukcję zupełną, założyć, że wszystkie wcześniejsze potęgi są wymierne, to znaczy takie sumy x do k dodać jeden przez x do k dla dowolnego k, dla każdego k mniejszego od jeden, jeżeli jest wymierne, no to dla każdego k mniejszego od n, przepraszam, że jeżeli jest wymierne, no to yy, X do n plus jeden przez x do n będzie z założenia indukcyjnego sumą, różnicą liczb wymiernych. Lub drugie podejście, trochę łatwiejsze do wypisania, też indukcyjne, start dla, dla potęgi jeden działa, jest wymierną z założenia, dla, dru-, no dla dwójki nie musimy sprawdzać, ale też, czy dla trójki działa. W każdym razie, jeżeli weźmiemy sobie dla dowolnego n założymy, może jeszcze na razie nie, nie zakładajmy dla dowolnego n, tylko zobaczmy, jaki będzie krok. Jak weźmiemy x do k plus jeden przez x do k, przemnożymy przez coś wymiernego x plus jeden przez x, to będzie x do k plus pierwszej, dodać x do k minus pierwszej, dodać jeden przez x do k minus pierwszej, dodać e, tak, jeden przez x i jeden przez x do k plus pierwszej. Czyli następna potęga x do k plus pierwszej dodać jeden przez x do k plus pierwszej jest iloczynem, jest różnicą x do k plus jeden przez x do k razy x plus jeden przez x. To wiemy, że jest wymierne. Tu z założenia indukcyjnego będziemy zakładać, że to jest wymierne i odjąć to, bo to jest nasza niewiadoma, następna potęga. Odjąć x do k minus pierwszej, dodać jeden przez x do k minus pierwszej. Dobra, czyli podsumowując, będziemy to robić tak. Zauważmy, że x plus jeden przez x jest wymierne, to będzie krok indukcyjny i x kwadrat plus jeden przez x kwadrat jest wymierne, to też jest krok, podpunkt A B. A drugi punkt, yy, krok, to jest start, mówię krok, to jest start indukcji, a tutaj krok indukcji, czyli z prawdziwości twierdzenia zakładamy sobie, że coś jest prawdziwe dla dwóch indeksów poprzednich, dla indeksu k i k minus jeden, a mamy sprawdzone dwa indeksy początkowe. Czyli na przykład dla prawdziwość dla jedynki i dwójki wynika prawdziwość dla trójki, jak widać, x do trzeciej, gdyby k było jeden na przykład. Gdyby k było dwa, to tu mamy indeksy dwa i jeden. Następnie, żeby pokazać, że czwarta potęga plus odwrotność czwartej wymiernej, no to mamy od, odniesienie do poprzednich, czyli z prawdziwości twierdzenia dla k i k minus jeden wynika prawdziwość twierdzenia dla k plus jeden. No, czyli musimy założyć, że dla dwóch poprzednich indeksów założenie indukcyjne jest prawdziwe. To jest taka też bez indukcji konstrukcja, jak na bazie poprzednich sum generować następne.